Ale generalnie, jeżeli chodzi o moje zdanie, to mnie to kompletnie nie smuci. Rosjanie mają się bać. Jest to dosyć ciekawe z tego względu, że bardzo rzadko widujemy, żeby ktokolwiek z tych wyższych rosyjskich polityków czy dowódców odwiedzał miejscowości przyfrontowe, a Robotyne to jest miejscowość, która leży bezpośrednio na linii frontu, więc co tu dużo mówić, trzeba mieć odwagę, żeby udać się w taką miejscowość, co pokazuje, że Zełeński po prostu się tego nie boi, czego nie można powiedzieć o prezydencie Federacji Rosyjskiej. Dzień dobry Państwu, to jest kolejny raport z wojny, siedemset piętnasty dzień inwazji Federacji Rosyjskiej przeciwko stronie ukraińskiej. Dzisiaj porozmawiamy między innymi o pogłoskach o dymisji generała Załużnego, ale również o dosyć dużym problemie z amunicją po stronie ukraińskiej. Poruszymy też temat głównie Awdijiwki, z tego względu, że to właśnie tam mają miejsce najważniejsze obecnie wydarzenia. Stan, który przedstawiam, to jest stan na ósmego lutego.
Książka Wojna rosyjsko-ukraińska, pierwsza faza autorstwa Macieja Szopy, Marka Kozubela i Michała Bruszewskiego jest dostępna w księgarni Defence dwadzieścia cztery pod linkiem sklep kropka defence dwadzieścia cztery kropka p l. Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. karta mundurowa kropka p l.
Zanim jednak przejdziemy do tych tematów, zwróćmy uwagę na to, co się dzieje na mapie. Jeżeli chodzi o ten odcinek czarnomorski, to tutaj nie mamy zbyt dużo informacji, też nie było jakichś dużych działań. Oczywiście strona ukraińska cały czas atakuje cele na Krymie. Natomiast bardziej na północ, czyli na tym froncie chersońskim, tutaj siły ukraińskie nadal utrzymują ten przyczółek w Krynkach. Rosjanie tak samo zresztą jak w ostatnich tygodniach cały czas próbują atakować ten przyczółek. W ostatnich tygodniach zwiększyły się skale ataków, natomiast wszystkie ataki zostały odparte. Natomiast co ciekawe, w tym regionie wcześniej pojawiały się informacje o zmniejszeniu się ataków dronowych po stronie ukraińskiej i też ataków artyleryjskich. Natomiast obecnie, między innymi za sprawą grupy Madziara, coraz więcej tych ataków zostaje przeprowadzanych, co też utrudnia sytuację atakującym Rosjanom. Dla tych, którzy nie orientują się, czym jest grupa Madziara, to grupa Madziara, jej nazwa wzięła się właśnie od sygnału wywoławczego jednego z ukraińskich żołnierzy właśnie o pseudonimie Madziar. To jest jedna ze skuteczniejszych grup działająca na bezzałogowych statkach powietrznych, głównie uderzeniowo. Bardzo często zdarza się sytuacja, że w tej ukraińskiej przestrzeni informacyjnej Madziar jest bardzo wychwalany, a po tej stronie rosyjskiej, jeżeli ktoś słyszy, że właśnie ta grupa tam operuje, po prostu budzi to strach wśród Rosjan.
Ale generalnie, jeżeli chodzi o moje zdanie, to mnie to kompletnie nie smuci. Rosjanie mają się bać. Pamiętajmy o tym, że to Rosjanie rozpoczęli tą inwazję. Jeżeli oni się będą bać, to my będziemy spokojniejsi. Przejdźmy sobie w takim razie na kierunek zaporoski. Tutaj w, na kierunku zaporoskim Rosjanie nadal atakują okolice Robotynę bez większych sukcesów. Tutaj właśnie atakują od strony Nowoprokopiwki. I tutaj też dosyć ciekawa informacja, ponieważ w ostatnich dniach pojawiła się informacja o tym, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski odwiedził właśnie Robotynę, bądź też okolice samej miejscowości. Miały tam miejsce różnego rodzaju rozmowy z dowództwem, ale też nagradzanie żołnierzy, którzy brali udział w walkach w tym rejonie. Jest to dosyć ciekawe z tego względu, że bardzo rzadko widujemy, żeby ktokolwiek z tych wyższych rosyjskich polityków czy dowódców odwiedzał miejscowości przyfrontowe, a Robotynę to jest miejscowość, która leży bezpośrednio na linii frontu, więc co tu dużo mówić, trzeba mieć odwagę, żeby udać się w taką miejscowość, co pokazuje, że Zełeński po prostu się tego nie boi, czego nie można powiedzieć o prezydencie Federacji Rosyjskiej. Jeżeli chodzi o Robotynę, to tutaj były też dosyć duże ostrzały artyleryjskie jeszcze i ta wymiana ognia artyleryjskiego jeszcze jakiś tydzień temu. Natomiast pojawiają się informacje o coraz większym problemie z amunicją właśnie artyleryjską w siłach zbrojnych Ukrainy. Ukraińcy bardzo mocno liczyli na to, że właśnie Unia Europejska dostarczy jakąś część pocisków siłom zbrojnym. Natomiast to, co już wiemy, co możemy powiedzieć, to to, że ten zakładany cel dostarczenia do końca marca miliona sztuk amunicji artyleryjskiej przez Unię Europejską na Ukrainie nie zostanie zrealizowany. Niestety ma to dosyć duży wpływ na działania, działania sił ukraińskich, z tego względu, że taktyka musiała być całkowicie w pewnym momencie zmieniona, bo teraz Ukraińcy nie mogą sobie pozwolić na jakiś, jakieś duże ostrzały, muszą trafiać tylko i wyłącznie w cele, które są świetnie zidentyfikowane i wiedzą, że ta amunicja po prostu trafi do celu, nie są w stanie pokrywać po prostu ogniem artylerii jakiegoś większego obszaru. W okolicy Doniecka e, sytuacja jest bez większych zmian, nadal prowadzone są ataki przez stronę rosyjską, które są skutecznie odpierane, natomiast dosyć niepokojącą sytuację mamy właśnie w, w regionie Awdijiwki. Jak mogą sobie Państwo zobaczyć tutaj na mapie, Rosjanie zwiększyli aktywność głównie na północy miejscowości. W chwili nagrania tego materiału Rosjanie już zajęli około dwadzieścia procent terytorium Awdijiwki, ale natarcie nadal trwa, więc ta sytuacja może się dynamicznie zmieniać.
I też wygląda na to, że obrona tego miasta wchodzi w kluczową fazę. Rosjanom tutaj e, udało się przekroczyć linię kolejową, zajęli też wiadukt na, nad torami e, i Rosjanie przesuwają się tutaj w kierunku tej drogi życia. Mają do tej drogi jakieś pięćset metrów, to jest droga, która wiedzie z Awdijiwki w kierunku Orliwki. No i przesunięcie się o kolejne pięćset metrów może niestety spowodować częściowe odcięcie sił ukraińskich. Tutaj ta sytuacja wygląda bardzo podobnie jak właśnie sytuacja w Bachmucie. Tutaj Rosjanie starają się to miasto tak naprawdę przeciąć na pół. Tutaj widać, jak Państwo sobie zobaczą te kierunki ataku, że strona ukraińska ma teraz dosyć duży orzech do zgryzienia, czy nadal uporczywie bronić tego miasta, czy może jednak się wycofać. Wiadomo, że ewentualna obrona tego miasta będzie wiązała się z dużymi stratami, natomiast nie widać, żeby jakieś dodatkowe siły tutaj Ukraińcy przerzucali. Już od dłuższego czasu zresztą mówiło się o tym, że jeżeli będzie potrzeba, aby wycofać się z Awdijiwki, to tutaj sztab generalny nie będzie przeciągał tej, tej decyzji z tego względu, że mają właśnie doświadczenia z tego, co działo się w Bachmucie, bo w Bachmucie prawdopodobnie przez jakieś naciski polityczne po prostu broniono tego miasta do samego końca, zostało okupione bardzo dużymi stratami, na co ukraińska strona nie może sobie pozwolić, bo jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, to nie ukrywajmy, te po stronie rosyjskiej są zdecydowanie większe i taka wojna na wyczerpanie może się dla Ukrainy źle skończyć. Z drugiej strony zdobycie Awdijiwki przez Rosjan tak naprawdę po dziesięciu latach stałego ataku, bo Awdijiwka jest atakowana tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku, będzie bardzo dużym sukcesem propagandowym i to prawdopodobnie zostanie wykorzystane przez takie osoby jak Dmitrij Pieskow czy Skabajewa, czy chociażby sam Władimir Putin, żeby pokazać te sukcesy, które są odnoszone na froncie, tym bardziej, że mamy blisko do wyborów prezydenckich w Federacji Rosyjskiej, mimo że te wybory wyglądają w sposób, jaki wyglądają, większość zdaje sobie sprawę, że z demokracją to nie ma nic wspólnego, to jednak te fasady, że to jest demokracja, są utrzymywane i ta kampania trwa, mimo że tak naprawdę ona niczego nie zmieni. W ubiegłym tygodniu pojawiły się też ciekawe informacje. Informacja udostępniona przez jednego z byłych ludowych deputowanych do Werchownej Rady o ewentualnym zdymisjonowaniu naczelnego dowódcy ukraińskiego, czyli Walerija Załużnego. Dymisja miała być dokonana przez prezydenta Ukrainy. Wedle tych medialnych doniesień Zełeński miał zaproponować Załużnemu pozycję ambasadora w jednym z krajów, na co się Załużny nie zgodził. Pojawiły się też informacje o ewentualnych następcach Szczerze mówiąc dosyć dziwne, bo z jednej strony mm, pojawiały się informacje o tym, że na nowego naczelnego dowódcę miałby pójść generał Kirył Budanow, czyli szef wywiadu wojskowego Ukrainy, osoba, która tak naprawdę nie dowodziła nigdy większymi związkami taktycznymi, co mogłoby być dosyć dużym utrudnieniem. Pojawiły się też informacje o ewentualnym zastąpieniu Załużnego przez przyjaciela Załużnego, czyli przez generała Syrskiego. Natomiast zaraz po pojawieniu się tych plotek pojawiło się też dementi ze strony i Ministerstwa Obrony Ukrainy, i też z biura prezydenta, że nikt nie myśli na ten moment o odwołaniu Załużnego. Natomiast z tych informacji bardziej backgroundowych, między innymi w artykule Ukraińskiej Prawdy pojawiła się teza, że wcale nie było tak, że Załużny miał nie zostać odwołany, tylko że i Syrski, i Budanow nie zgodzili się na zastąpienie Załużnego. Załużny ma, Państwo wiedzą, jeżeli obserwują sytuację, bardzo duże poparcie i wśród wojskowych, i też bardzo duże zaufanie społeczne. Być może ta decyzja o ewentualnym odwołaniu Załużnego nie jest tylko motywowana ewentualnymi lepszymi mm, zmianami na tym, co dzieje się na froncie, ale też strachem, po prostu strachem politycznym przed Załużnym. Pojawiały się przecież sondaże, które pokazywały, że jeżeli doszłoby do wyborów prezydenckich i do walki stanąłby i prezydent Zełeński, i właśnie Załużny, to Załużny te wybory by wygrał, więc to środowisko polityczne Zełenskiego może się tego obawiać. A ta sytuacja między Załużnym a Zełeńskim wydaje się zaogniać. Pierwsze tak naprawdę symptomy tego konfliktu widzieliśmy po tym dosyć sławnym artykule, który opublikował generał Załużny, w którym mówił, że ta wojna jest prowadzona w trochę zły sposób, między innymi przez naciski polityczne, że doszli Ukraińcy, ale również Rosjanie do pewnego rodzaju ściany, że jedyne, co może tutaj pomóc, to albo jakieś lepsze uzbrojenie, bardziej nowoczesne, albo po prostu e, masa, która zaleje Ukrainę prędzej czy później, jeżeli nie dojdzie do jakichś zmian w taktyce. Oczywiście wtedy biuro Zełenskiego bardzo źle zareagowało na, te, na ten artykuł Załużnego. Po czym pojawiły się informacje, że Zełeński rozwinął alternatywne linie komunikacyjne, które totalnie omijają Załużnego. Dodatkowo jeden z ludzi Załużnego, czyli um, dowódca Sił Specjalnych Ukrainy, został zdymisjonowany, co też opozycja, w tym Władimir Kliczko, bardzo mocno skrytykowały. Jeżeli chodzi o tę sytuację wewnętrzną, polityczną Ukrainy, jest dosyć trudna, ale wydaje się, że nie ma się czemu dziwić. Państwo cały czas się broni i każde tak naprawdę tarcia wewnętrzne, które są obecne na Ukrainie, będą rozdmuchiwane do niebotycznych rozmiarów. Zobaczymy, jak ta sytuacja przełoży się na front i czy w ogóle dojdzie do ewentualnego zastąpienia e, naczelnego dowódcy.
Wróćmy do mapy. Jeżeli chodzi o sytuację w okolicy Bachmutu, to tutaj właśnie w okolicy Bachmutu i Biłhoriwki sytuacja jest bez większych zmian. Ukraińcy tutaj delikatnie zdołali poprawić swoje pozycje w okolicy Kliszczyjówki. Obie strony na tym odcinku są dosyć mocno aktywne, dużo bardziej aktywne niż było jeszcze to dwa tygodnie temu. Natomiast jak widzimy, linia frontu po prostu stoi w miejscu. Rosjanie natomiast zanotowali ograniczone sukcesy w okolicy Jampoliwki. Tutaj siłom rosyjskim udało się um, przejąć fragment terenu właśnie w, w stronę samej Jampoliwki i w stronę miejscowości Terny. Natomiast te zdobycze terytorialne nie są jakieś duże. Natomiast pojawiają się informacje, że siły rosyjskie zaczynają sprowadzać tutaj kolejne jednostki, które mogą napierać i prawdopodobnie będą e, chciały wejść właśnie do samej Iwaniwki albo do Zaricznego. E, na północnym odcinku, czyli na tym odcinku Swatowe-Kremienna, tu Rosjanie kontynuują natarcie w kierunku miejscowości Synkiwka. I Rosjanie mieli zająć tutaj zachodnią część lasu. Ponadto wedle tych najnowszych informacji siłom rosyjskim udało się wejść do północnych zabudowań już samej miejscowości, co nie napawa zbytnim optymizmem. Rosjanie też nacierają w okolicy Kisliwki, Kotariwki i po ewentualnym zdobyciu tej miejscowości siły ukraińskie będą musiały tak naprawdę bronić się na samych przedmieściach Kupiańska. To może dosyć mocno skomplikować obronę, jeżeli ta, ta część tutaj obszaru zostanie przejęta, ponieważ jest to część wyżynna. No i wtedy Rosjanie będą mieli już tak naprawdę łatwiejszą drogę do samego Kupiańska. Zresztą tutaj z tego rejonu pojawiają się też informacje o użyciu bardzo dużej liczby bomb lotniczych, tych bomb szybujących rosyjskich, które zmuszają po prostu stronę ukraińską do po prostu lekkiego wycofywania się. Z drugiej strony te bomby lotnicze też używają w budynki cywilne, ale to, co pokazuje ta wojna od dłuższego czasu, to to, że Rosjanie nie bardzo patrzą, czy to budynek cywilny, czy to budynek wojskowy, po prostu atakują. Jeżeli chodzi o zmiany na froncie, to tutaj to byłoby wszystko. Mamy jednak dosyć ciekawe informacje, ponieważ szóstego lutego miał miejsce kolejny bardzo duży atak rakietowy, czy to dronowy sił rosyjskich. Z użytych sześćdziesięciu czterech pocisków Ukraińcom udało się zestrzelić czterdzieści cztery. Natomiast co w tym ataku jest ciekawe, to to, że w Kijowie, w okolicy dzielnicy Dniepr odnaleziono szczątki rakiety. Rakieta, która została użyta po raz pierwszy w tej wojnie. Może nie rakieta, dokładnie pocisk hipersoniczny, czyli pocisk dwa M dwadzieścia dwa Zirkon. Po raz pierwszy został użyty. Jak możecie zobaczyć na fotografiach, szczątki tego pocisku znaleziono niedaleko infrastruktury energetycznej. Tylko jeżeli chodzi o tę infrastrukturę, zniszczenia były bardzo niskie. Tak naprawdę jeżeli chodzi o większe zniszczenia, to są te zniszczenia, ale w chodniku obok infrastruktury. Także celność precyzyjnych rosyjskich pocisków pozostaje doskonała, pozostaje bez zmian. Tak jak Państwo widzą, sytuacja, zwłaszcza w okolicy Awdijiwki, jest dynamiczna. Być może w momencie publikacji tego materiału sytuacja zmieni się jeszcze bardziej na korzyść Rosjan, bądź być może uda się Ukraińcom odbić te utracone fragmenty samego miasta. Natomiast sytuacja, tak jak wcześniej wspominałem, nie napawa optymizmem. Być może strona ukraińska będzie musiała niedługo wycofać się z samej Awdijiwki. E, też pojawiają się te informacje o tym, że Rosjanie gromadzą coraz więcej sił na tamtym odcinku, ale też na odcinku kupiańskim, więc najbliższe tygodnie dla Sił Zbrojnych Ukrainy mogą być dosyć ciężkie. Dodatkowo mamy cały czas przed oczyma sytuację z dostarczaniem sprzętu przez Zachód Ukrainie. Te dostawy są coraz niższe. Dodatkowo mamy problemy z zatwierdzeniem pakietu pomocy w Senacie w Stanach Zjednoczonych, więc sytuacja nie maluje się na ten moment jakoś bardzo dobrze dla strony ukraińskiej, natomiast byłbym tutaj umiarkowanym optymistą. Zobaczymy, co czas przyniesie. Ukraina pokazała, że potrafi skutecznie bronić swojego terytorium. Jednak musimy przyznać, że te natarcia rosyjskie są coraz silniejsze i być może z niektórych pozycji będą Ukraińcy musieli się wycofać. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że ten format przypada Państwu do gustu. Jeżeli macie jakieś uwagi, chcieliby Państwo posłuchać w następnym programie o czymś konkretnym, to też zachęcam do zostawiania komentarzy, zachęcam też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.